Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Chciałyśmy dzisiaj wraz z Mają zaprosić Was na wspólne pieczenie tym razem. Będziemy przyrządzały ciasto. Jakie?
Ciasteczki czekoladowe.
Brawo! Zapraszamy! Do przygotowania naszego czekoladowego ciasta będziemy potrzebowali mąkę, czekoladę, sześć jajek oddzielonych, żółtka od białek, masło, cukier i szczypta soli. Tak więc zaczynamy. Rozgrzewamy piekarnik, ja już to zrobiłam wcześniej, do dwustu stopni. Tortownicę o wymiarach dwadzieścia dwa centymetry natłuszczamy masłem, odkładamy, ja to też już zrobiłam. Jajka mamy już oddzielone od żółtek. Do środka zakładamy motylek. Ok. Do czystego i suchego naczynia miksującego wlać sześć białek. Proszę. Białeczka do środka.
Dobrze.
Opa, ślicznie. Daj cioci.
Proszę.
Kolejny krok, damy szczyptę soli, tą szczyptę da ciocia, bo to musi być tak, o, troszeczkę.
No.
Kolejnym krokiem będzie założyć naczynie, na naczynie naszą.
I jeszcze.
Tak. Ustawiamy sześć minut, obroty trzy i pół. I spotykamy się za chwileczkę. Słuchajcie, nasza pianka się już ubiła. Proszę, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Parę minut i gotowe.
No.
Dobrze, naszym kolejnym krokiem musimy dodać do środka dwadzieścia gram cukru.
Cukru.
Tak, ciocia ci da na łyżeczce. Dołóż, no, rzuć. Opa. Tak, i jeszcze troszeczkę. No. Okej, troszkę dałyśmy więcej, nic nie szkodzi, może być. Naszym kolejnym krokiem będzie założyć miarkę na pokrywę naczynia miksującego i dwadzieścia sekund na obroty trzy i pół. I mieszamy.
Co tam się robi? Popatrzymy. A, miesza.
O.
Miesza?
No.
Miesza. Tak.
O, skończyło się.
Dobrze. Naszym kolejnym krokiem to jest...
Wyciągnęłam wielkie.
Tak. No, chcesz spróbować wyciągnąć go?
No.
Super. Super. I musimy przełożyć do naszej... O, tutaj nawet nie, nie ma co przełożyć. Naszą piankę do naczynka innego. O.
Ale dużo tego jest.
Dużo tej piany, no. To z sześciu jajek. Dlatego tyle.
Mhm, bo sześć jest dużo niż jeden.
Tak. Nasza pianka już jest wyciągnięta, gotowa. Teraz do naczynia miksującego musimy wsypać sto osiemdziesiąt gram cukru. Proszę, wsypuj.
Całe?
Wsypuj, ciocia ci będzie mówiła kiedy, no. O, syp, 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 syp. Syp jeszcze, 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 jeszcze. Okej. Dalej. Sześć żółtek, proszę.
A.
Tak.
Ładnie pachnie.
sto pięćdziesiąt gram masła pokrojonego na takie kawałeczki. Okej, okej. Okej. O, starczy, starczy. Tak. Zakładamy miareczkę. To. Tak. Ustawiamy sześć minut, obroty cztery i podgrzewamy. Dobrze, naszym kolejnym krokiem. Teraz do środka musimy dać dwieście pięćdziesiąt gram gorzkiej czekolady, minimum pięćdziesiąt procent. Słuchajcie, ja dałam y, czekoladę gorzką y, z kawałkami y, orzechów, więc dla nas jest to też coś innego, bo zawsze dajemy normalną, a teraz chcieliśmy z orzeszkami, dlatego że Maja lubi. Proszę, Majeczko, wrzucaj, tak.
Wszystko? O.
O, super. Super. Kolejny nasz krok. Musimy teraz poczekać kilka sekund, aż, aż nam zmięknie czekoladka. O, o, już się robi taka, o.
Już się zmieniło.
Już jest tak. Dobrze. Kolejnym naszym krokiem założyć miarkę na pokrywę naczynia i dwadzieścia sekund, obroty pięć.
Słuchajcie, nasza czekolada się nam już roztopiła. Pokażemy Wam, jak pięknie to wygląda. Tak wygląda. Parę sekund i gotowe. Teraz do pojemniczka musimy dać pięćdziesiąt gram mąki pszennej. Proszę, wsyp.
Wszystko.
Mhm. Mąki jest w tym cieście akurat niewiele. Dalej. Zakładamy naczynie. Proszę. Miareczką na naczynie. dziesięć sekund, obroty pięć. Mieszanie. Ok. Mąka nam się ładnie wymieszała. Teraz musimy założyć z powrotem motylek. Gdzie ja go tutaj dałam?
Tutaj.
A jest, jest. Tak. Zakładamy. Ok. I musimy dodać teraz piankę. Tak? Zakładamy. Opa, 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 opa. Jest.
Teraz trzeba na pokrywkę.
Tak, założyć miarkę na pokrywę naczynia miksującego. piętnaście sekund, obroty dwa i pół. Super. Już nam się pianka połączyła z ciastem. I teraz musimy je przełożyć do naszej tortownicy.
O.
Słuchajcie, super wygląda. Ok. Teraz musimy piec w dwustu stopniach między dziesięć a piętnaście minut. No musimy patrzeć, żeby ładnie nam wyrosło. Nasze ciasto czekoladowe jest już gotowe. Razem z Majeczką ukroiłyśmy kawałek. Tak wygląda. Widać, że jest bardzo czekoladowe, jest mokre i takie miało być. Spróbujemy, tak?
Tak.
No, weź sobie na łyżeczkę. O. Mm.
Ale dobre, ciociu.
Mm. Słuchajcie, to ciasto smakuje jak brownie, jest takie w środku mokre i ta czekolada się tak delikatnie rozlewa, tak więc no pyszne, pyszne. Polecamy. Jeśli podobał się Wam nasz filmik, zostawcie lajka i zapraszamy do kolejnego odcinka. Pa! <laughs>